Jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie, w razie co nie wiem przecież jak i gdzie. Jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie, w razie co nie wiem przecież jak i gdzie. To jest pieśń tak ku wolności, tej wolności, co chciałbyś ją mieć. A twe oczy ciągle w gotowości, cały czas ktoś przeszkadza ci mieć marzenia, które są, które już tutaj były. To nie sąd, który prawo ci da. Ja jestem z tych, którzy dadzą ci siły. Mówimy, każdy jest wolny i tak. Jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie, w razie co nie wiem przecież jak i gdzie. Jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie, w razie co nie wiem przecież jak i gdzie.
Wolni chcemy być, my tak chcemy żyć. Gdy przychodzisz na ten świat, to nie masz nic. To twój szkic i ty go rysujesz. Człowiek rozumiesz, ty losem swym kierujesz. Chcesz być wolny, czy chcesz być zakuty ślepą wiarą w nich? To są takie.
Siema ziomale, dziś postanowiłem pobyczyć się na kanapie i mam to gdzieś, że to będzie nudne. Włączę telewizję i zobaczę, co leci, najpierw włączę M T V. O, pościli naszą piosenkę.
Jak to polisman przeszukuje.
Dobra, na razie dosyć tej mozy, bo mi głowa pęka po wczorajszej popijawie o Zygmunta. Laliśmy się tłoczonymi butelkami, zaraz. Leci mój ulubiony program. Czyli... I co panie Henio, co już idzie na wizję? O w mordę, witam państwa w programie Make Your Car, prowadzący to ja, czyli Tomasz Gownowarty. Dziś jak zwykle wybierzemy się, aby odpicować komuś auto. Panie Henio, proszę przestawić na nasze okryte kamery, a ja pojadę na miejsce zdarzenia.
Mam, mam najlepszy wóz, najszybszy w mieście. Zawsze chciałem, chciałem mieć taką bestię. Teraz się toczę powoli, to, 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 toczę się. A one gonią, go, gonią, a one gonią mnie.
Mam najlepszy wóz, biegi przednie, wsteczny luz. Chcę, żeby mnie wiózł. Jadę, nie ma na co czekać już. Jadę po bandzie szeroko, cały świat ogląda mnie przez
Witam pana, czy to pański wrak, oj, czy to pański samochód? Taka coś ci nie pasi, menelo? Po prostu chcemy ci odpicować auto lompie spod monopolowego. A bierz tasego gdzie chce ta.
Jak to polisman przeszukuje mnie? Przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie. W razie co, nie wiem przecież jak i gdzie. Jak to polisman przeszukuje mnie? Przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie. W razie co, nie wiem przecież jak i gdzie. To jest pieśń tak ku wolności, tej wolności, co chciałbyś ją mieć, a twe oczy ciągle w gotowości.